Witam szanownych Państwa. Witam Was na moim spotkaniu autorskim. Nazywam się Natalia Wojniaszek i jestem uczennicą klasy piątej Szkoły Podstawowej imienia Orła Białego w Biskupicach Ołobocznych. Tak, tak, jestem twórcą, piszę własne wiersze, a oto jeden z nich. Współpraca. Zwracam się do Was, moi drodzy przyjaciele. Razem możemy zrobić wiele, nawet napisać własne nowele. Wszystko dopomina się współpracy, każdym o tym pamięta, wszyscy rodacy. Pamiętajmy, co pisał pewien Ignacy, nie ma owoców bez ciężkiej pracy. Razem możemy wiele zdziałać i nigdy nie wolno się poddawać. W grupie jest raźniej i weselej, nawet gdy na dworze jest coraz bielej. Czego chcieć tu więcej? Odwagi książęcej? Weźmy się wszyscy do wspólnej pracy, nie ma bez niej sukcesów, kochani uczniacy.
Wszyscy. Proszę, cała klasa piąta. Wszyscy wychodzimy, wszyscy. Wszyscy wychodzimy. Śpiewać każdy może, trochę lepiej lub gorzej, prawda? Ty siedź.
Wszyscy razem, bo to znamy wszyscy. I rodzice też.
O, jak dobrze nam zdobywać góry i młodą piersią wchłaniać wiatr. Prężnymi stromy latać chmury i palce ranić o szczyt tak. Hejże, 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 ha, żyjmy więc długi czas, bo kto wie, bo kto zna, kiedy znowu ujrzę was. Hejże, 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 ha, żyjmy więc długi czas.